Dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Często się zastanawiamy i też dostaję takie pytania od Was, jak postrzegają mnie inni ludzie. Inni. To tak dzisiaj mi przyszła taka inspiracja, bo y, tłumaczyłam na TikToku, co to jest ascendent. No więc ascendent to jest to, jak postrzega nasz świat zewnętrzny. Więc może warto, zapraszam Cię do czytania, warto y, tego wysłuchać. Jak to? I to jest, pamiętaj, czytanie uniwersalne. Ja tutaj będę w sposób bardzo uniwersalny interpretować karty i zobaczymy, co tarot nam powie. Jak postrzegają nas inni ludzie? Co jest tak na pierwszy rzut oka? Idziesz gdzieś, spotykasz kogoś i co się dzieje? Wydajesz się być dosyć osobą wycofaną, ym, która nie wchodzi w takie pierwsze reakcje, tylko czeka, jakie będą sprzyjające okoliczności. Nie rzuca się nikomu na szyję, nie, nie, nie opowiada zaraz o swoim całym życiu, tylko lekko się dystansuje, żeby wybadać teren, żeby zobaczyć, czy, czy czuje się bezpiecznie. Uważają cię za osobę lekko zdystansowaną, mądrą. Jeżeli jesteś osobą powyżej trzydziestego roku życia, a może nawet po czterdziestce, to to jest pytanie, Boże, to postrzegają cię jako osobę, która już coś w życiu przeżyła, że ma pewne doświadczenie. Masz wokół siebie taką aurę osoby dosyć chłodnej, niewyrachowanej, chłodnej, ale która nie, nie pokazuje na dzień dobry, co czuje, co myśli, tylko jest w takim lekkim dystansie, a tak, aby móc hmm, no nie, nie w razie czego się obronić, żeby nie pokazywać od razu swojego miękkiego podbrzusza, nie pokazujesz tego i to ci ludzie, z którymi, których spotykasz pierwszy raz albo których już znasz, postrzegają cię w ten sposób. Jeszcze jest tutaj sytuacja taka, że e, pierwszy rzut oka, poważna, poważna, poważny, zdystansowany, dosyć chłodny i taki nie pokazujący swojej całej gamy uczuć. A jak postrzegają te osoby twoje wnętrze? A tutaj, że jak już się przekonasz do kogoś, to, to zupełnie zaczyna się, bardzo ciekawa karta, zupełnie zaczyna się inna rozmowa. Że jeżeli kogoś znasz, przekonasz się, yy, już bardziej poznałaś tą, tą inną osobę, to oni cię postrzegują, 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 postrzegają jako osobę, która lubi wyzwania, z którą, jak się to mówi, można konie kraść, yy, można, oj, muszę tutaj poprawić, ale się nie da, no cóż, yy, można konie kraść, można działać, nie boi się wyzwań, jest odważna, yy, też stanie za sobą i będzie do upadłego walczyć o jakąś wartość, o jakieś, o jakieś yy, ważne dla siebie rzeczy, nie pozwoli sobie wyrwać tych wartości, które są ważne z duszy i przekonać na inne, przebić się na inne. Ja, czyli jako dosyć osobę upartą, która chce też postawić na swoim. I że moja racja jest ta mojsza. I tutaj nie będzie od razu y, żadnego kompromisu, że do kompromisu dochodzi naprawdę poprzez długi czas <laughs> dyskusyjny. To jest przyciągające. Czym przyciągasz do siebie ludzi? No, patrzcie, w kontekście tych trzech kart to znaczy, że jesteś osobą, która jest taka niezłomna, że jeżeli naprawdę w coś wierzy, to będzie tego bronić do ostatniej kropli krwi. I yy, przez to może właśnie, tak jak mówiłam, wydać się osobą dosyć upartą. Tutaj jeszcze bym powiedziała, że ważne są dla Ciebie właśnie Twoje wartości i przyciąga to, że jesteś, nie boisz się powiedzieć swojego zdania, że otwarcie mówisz, co myślisz, jak już kogoś poznasz. Nie boisz się zawalczyć o siebie, ale też nie boisz się zawalczyć w imię jakiejś idei, że warto z tobą, no jesteś takim może nie typem wojownika, ale osobą, która może nie stanie na, na przodzie i nie będzie liderem, ale na pewno będzie taką, takim murem, które pomaga, który pomaga liderom. Więc twoi towarzysze życiowi bardzo lubią się oprzeć o ciebie, bardzo lubią, kiedy ty im będziesz pomagać, kiedy będziesz ich wspierać, kiedy będziesz ich zachęcać do działania i to ich przyciąga. Gdzie, yy, mo, może to jest za szeroko powiedziane tutaj, ale twoja mądrość życiowa, bo chciałam powiedzieć, że szklanka u ciebie jest do połowy pewna, no nie pełna, nie do końca w Królowej y, Mieczy. Natomiast twoja mądrość, twoje doświadczenie i twoi, twój pomysł na daną sytuację, twoja rada, twoje słowa, twoje zdania e, bardzo podobają się innym osobom i e, to ich do ciebie przyciąga, biorą twoje zdanie pod uwagę. Co oni robią potem, to jest zupełnie inna para kaloszy. No to tak, to już wiadomo, no jesteśmy ludźmi i wybieramy tak, jak wybieramy. Natomiast generalnie e, podoba się ta twoja niezłomność i to, że możesz walczyć o siebie, o innych, o sprawę, nie jako lider, ale jako osoba wspierająca mocno. Więc to bardzo tych ludzi do ciebie przyciąga. A co odpycha od ciebie?
<laughs> Tutaj w tym kontekście z tymi kartami wychodzi na to, że czasami jesteś za ostra i twoje opinie bywają jednoznaczne. Czasami wy-, wyrażasz swoje zdanie w sposób bardzo, no nie patrząc, czy ktoś oberwie w głowę, czy po sercu, tylko lecisz z komunikatem takim, że możesz uciąć łeb. Y, tu jest jeszcze taka sytuacja, że odpycha, że jak wiem, że jak powiedziałam, że jest, jesteś wsparciem, ale jak tobie to nie pasuje i nie podoba ci się, to, to, to tak trochę lawirujesz. To znaczy nie, nie powiesz wprost, słuchaj, ta idea jest w ogóle nie dla mnie, ja nie wchodzę w to, tylko tak będzie, że, że no może tak, ale może jutro, ale, ale może pojutrze, zastanowię się nad tym. I to odpycha, że kiedy trzeba, mm, kiedy trzeba wyrazić jednoznacznie, bo tu, są, tu jest taka absurdalna sytuacja. Mamy dwie siódemki, więc y, wybierasz stan, wstawanie murem za kimś wtedy, kiedy tobie to pasuje. A kiedy, a kiedy ci nie pasuje, kiedy nie czujesz się pewnie i kiedy wybierzesz, że mój interes jest ważniejszy, że moja, mm, moja korzyść jest ważniejsza, to, to bez mrugnienia oka również możesz trochę lawirować, być nieszczerą osobą i, i tak uciekać od, od decyzji. Patrzcie, jakie to ludzkie. Wszyscy tak robimy. Prawda? No tutaj, ponieważ jest to czytanie ogólne, więc wychodzą takie dosyć ogólne karty i, i to jest ciekawe, że kiedy idee nam pasują, to wtedy tak, ale już przekonać nas do czegoś, to zaczynamy co? No w imię, żeby nie, nie być tak bardzo szczerym, to zaczynamy kłamać i zaczynamy <laughs> oszukiwać inne osoby, yy, wycofywać się z sytuacji, kiedy sytuacja jest dla nas niefortunna, niewygodna. Szukamy wymówek, szukamy innych rozwiązań, szukamy czegoś, żeby się usprawiedliwić. Tutaj jest właśnie jeszcze może być to, że twoje usprawiedliwianie się, dlaczego nie chcesz czegoś zrobić, przestań przepraszać. To jest za dużo przepraszania. Kiedyś usłyszałam takie zdanie, byłam na takim szkoleniu yy, i ktoś powiedział mi tak, wy Polacy za wszystko przepraszacie. Bo powiedziałam, przepraszam bardzo, ale nie jestem w stanie zrobić tego. On mówi, trzeba było powiedzieć, nie jestem te, w stanie zrobić tego ćwiczenia, Jak rozwiążemy ten problem. Zauważcie, czy nie przepraszacie za wszystko, yy, przychodzisz i mówisz: dzień dobry, przepraszam, czy można? Dzień dobry, czy można? A to jest takie budowanie w sobie asertywności, tylko trzeba na to zwrócić uwagę. I to jest taka osoba, która wiecznie przeprasza, jest yy, energetycznie odpychająca, odciągająca. To zobacz, yy, kochana, kochany, gdzie, gdzie za dużo przepraszamy, bo ja nie mówię o takiej sytuacji, kiedy no, zrobiliśmy coś naprawdę okropnego i, i po prostu no, przeprosiny się należą jak psu miska, bo popełniliśmy błąd. Tu chodzi o takie, mm, takie przepraszam cię, ale nie przyjdę. Przepraszam cię, ale nie zjem tego. Przepraszam cię, dziękuję bardzo, nie mam na to ochoty. Zobaczcie, jak to energetycznie nawet te zdania brzmią inaczej, ale na to trzeba się otworzyć, na taką czujność, bo pamiętajmy, słowa mają moc, więc jak otworzysz się na tą czujność, to wtedy będzie, będziesz sama się lepiej czuła i będziesz mieć więcej energii i ci ludzie będą bardziej neutralni w stosunku do ciebie. Yy, no właśnie, uważaj na słowa, zwróćcie uwagę, jeżeli jesteś tutaj na kanale, to znaczy, że chcesz, żeby twoje życie było lepsze, żebyś się lepiej rozwijał. To rada jest taka, no jeżeli masz swoje wartości, to je bronimy. Bez dwóch zdań. Nie da się żyć bez wartości. To znaczy ja tak uważam. To jest moje, moje prywatne zdanie. I e, oświadczam te, te, to całemu światu i stoję za tym. Kiedy trzeba się dystansować od ludzi, kiedy y, nie wchodzić na pierwszy strzał od razu z historią rodziny, z historią swoich miłosnych yy, doświadczeń, z historią życiowych. Najpierw zobacz, czy ta osoba jest w ogóle chętna do tego, żeby cię posłuchała i że, że możesz się z nią podzielić tymi wszystkimi informacjami. Najpierw zbadaj teren. Następna sprawa tutaj jest, kieruj się swoją intuicją i tą mądrością życiową, swoimi doświadczeniami. No wykorzystuj to, bo my często dostajemy, czy w związkach, czy w sprawach zawodowych, te same lekcje i w kółko popełniamy te same błędy, bo w siódemce mieczy zaczynamy siebie oszukiwać. A nie, bo to on był głupi, a nie, bo to coś tam. A świat zewnętrzny jest odbiciem tego, jakie ty masz przekonania i myśli na temat pieniędzy, miłości, bogactwa.
Relacji też. Więc zwariuję zaraz z tymi, no, nie wyciszyłam telefonu, bardzo Was przepraszam, zapomniałam. Więc kierujcie się tym y, też taką zasadą, gdzie ja siebie oszukuję. Czy bardzo mi zależy na opinii innych ludzi? O, do, do właśnie, to tak, żeby dopiąć to czytanie, to wezmę jeszcze jedną kartę. kartę. Czy bardzo nam zależy na opinii ludzi i dlaczego nam tak zależy? No, bo chcemy wyjść na to, że jesteśmy dzielni, że z wszystkim sobie poradzimy i że jesteśmy kompetentni, że ludzie nas cenią, nasze kompetencje, nasze, nasze działanie, naszą determinację. A ludzie pogadają chwilę, a potem są zajęci swoimi sprawami. To jest takie słynne przysłowie, że po śmierci ludzie przyszli na twój pogrzeb, potem są na stypie, jedzą obiad i jaka jest uwaga, no to trochę niesłone. Więc czy warto stanąć na ostatnich nogach i w ogóle wszystko nagiąć do tego, aby ludzie cię dobrze postrzegali? A każdy postrzega każdego poprzez swoje doświadczenia, swoje frustracje, swoje przeżycia, swoje emocje i swoje uczucia. Ty się zajmij swoimi. Za bardzo czasami zwracamy uwagę na to, co mówią o nas inni. To jest bez znaczenia. Im bardziej zneutralizujesz tą sytuację, tym bardziej będziesz się czuła szczęśliwy, szczęśliwszy. I jeszcze ta rada jest taka, no nakieruj, ty wybierasz, w którą stronę pójdzie twoje życie. To jest twój wybór. Czy będziesz się dostosowywać do tego, jak cię widzą inni i jak chcieliby cię widzieć, czy pójdziesz swoją własną drogą w szczerości, w prawdzie. Bycie w prawdzie bywa bardzo niewygodne i mało komfortowe. Ale czy warto? Na pewno warto. Z mojej perspektywy już dorosłej, dojrzałej kobiety warto. Więc, ale pamiętaj, to jest twój wybór i im bardziej mamy określone cele, jaką osobą chcę być. Dzisiaj też wyszła taka karta, żeby stawać się najlepszą wersją siebie, ale o tym trzeba pamiętać. Pamiętać zwyczajnie, być na to czujnym, czy robię po staremu, czy wychodzę ze strefy komfortu. Tarot daje ogromne możliwości do rozwoju, pod warunkiem, że bierzemy te rady pod uwagę, bo y, robiąc po staremu nic się nie zmieni w twoim życiu. Więc jesteśmy wszyscy ciekawymi ludźmi, którzy pokazały się i nasze blaski, i nasze cienie. <laughs> I teraz jest odpowiedź. Zobacz, co ty z tym zrobisz. Buziaki, kochani, przeciekawe. No i ogólne tak, bo jesteśmy różni, ale generalnie energie pokazały, że bywamy wspaniali i bywamy, bywamy mniej wspaniali. To jest ta akceptacja tego, że jestem taki i taki.
Zaczynam już robić filmiki na czerwiec, więc zapraszam. Buziaki, pa!